Witajcie moi drodzy na kanale Czytania dla Duszy. Jutro, dwudziestego czwartego kwietnia, w środę jest pełnia w Skorpionie, nazywana chyba różową pełnią z tego co kojarzę. I na to zrobimy sobie czytanko, czyli co ta pełnia ma przynieść, wyzwolić, pokazać i tak dalej, i tak dalej. Zanim zacznę, to do dzisiaj, jeżeli to oglądacie we wtorek, bo być może później oglądacie, ale jeżeli oglądacie we wtorek dwudziestego trzeciego kwietnia i zastanawiacie się nad tymi majowymi warsztatami dla kobiet, gdzie będziemy się spotykać z mamą, z tatą, będziemy uzdrawiać rany z dzieciństwa, e, energię żeńską, bo tutaj też jest powrót do kobiecej energii, do żeńskiej energii. E, to do dnia dzisiejszego, czyli do dwudziestego trzeciego kwietnia, można się zapisać na te warsztaty z obniżoną ceną. Jutro oczywiście też się można zapisać, ale wtedy jest cena trzysta pięćdziesiąt złotych, a do dzisiaj kwota to jest trzysta złotych. Więc jeżeli o tym myślicie i chcecie taniej, to ostatni moment na zapisanie się. I jeszcze jedna sprawa, to do końca kwietnia, czyli też już niedużo czasu zostało. Kurs Kundalini Reiki z kodem Kundalini dziesięć macie też w obniżonej cenie, dziesięć procent jest tam zniżki. Dobra, zaczynamy. Zaczynamy. Tu jest jedyneczka, ten klucz i serce, jeden. Pokażę jeszcze osobno. Dwa i trójeczka. Dobra, i możemy sobie zaczynać czytanie. Jedyneczka, jedyneczka, jedyneczka. Tak naprawdę ta pierwsza karta była mm, wyciągnięta dla Was. Potem zmieniłam te karty, co Wam pokazuję, bo jakby tamte więcej się różniło, a tutaj jakby z tej, z tej talii było mało różnic. Ale to macie pierwszą. Ta karta mówi o czymś nowym dla Was. Może mówić o nowej miłości, jakby tutaj takiej związkowej, romantycznej. Może mówić o nowym etapie w, w aktualnej relacji. Hmm, może mówić też o nowym etapie w pracy, w finansach, ale, ale klucz do tego jest w Twoim sercu. To jest to. Zresztą ta karta też mówi, otwórz swoje serce, uzdrów swoje serce. Bo być może o coś się zamartwiacie, macie jakieś lęki, jakieś zranienia, jakieś żale i to zamyka Was na to, co powiedziałam. Na, czy na nową miłość, nowy etap w istniejącej relacji, nową pracę, czy nowy etap w relacji, czy na większy w, nowy etap w pracy, czy na większe pieniądze, na coś nowego tutaj.
Macie zamknięcie aktualnie, bo coś jest w waszym sercu, co wam tam zalega. To może być nawet jakiś lęk, jakieś obawy, zamartwianie się i to też może wstrzymywać. I o tym mówi też ta druga karta, on, obydwie o tym mówią. O tym sercu. Jakby ty masz klucz do swojego serca i ty to możesz otworzyć. I to jest czas właśnie na zmierzenie się z tym e, i zrobienie tego dla siebie. Hmm? U was to jest czas właśnie na ekspansję, na poszerzanie swoich horyzontów, na właśnie na pójście w nowe ścieżki. I dla niektórych to są sprawy miłosne, a dla drugiej części osób to są sprawy dotyczące pracy, finansów. Może być też jakaś grupa osób, która gdzieś tutaj ma inny rejon swojego życia, ale najbardziej są te dwa rejony. No dobra, to zobaczymy, jaka będzie energetyka u Was w okolicach tej pełni. Czwórki była bardzo fajna energia. Jedni z Was mogą tutaj planować przeprowadzkę albo w ogóle się przeprowadzać, ale czwórka buław to jest energia takiego spokoju, poczucia bezpieczeństwa, poczucia, że idę w dobrą stronę i też tu przy-, mogą przychodzić już jakieś zyski i to niekoniecznie finansowe. Ja tak powiedziałam zyski, ale to jest tak jakby pierwsze zbieranie owoców swojej wcześniejszej pracy. Tutaj może być ogólnie radość, świętowanie, zadowolenie, spotykanie się również takie ze znajomymi, być może żeby coś świętować, albo po prostu żeby się pospotykać. No i jakby jest taki lżejszy czas, lżejsza energia jest tutaj przy Was. I co powinniście się jeszcze dowiedzieć, jeżeli chodzi o tą pełnię w Skorpionie? No właśnie, od, idź bardziej w swoje serce, przepracuj jeszcze swoje rany, blokady, bo y, tu bardziej chodzi o emocje. Zobaczcie, tu ta karta mówi o tym, bądź bardziej w swoim sercu, słuchaj swojego serca, one bardzo dobrze cię prowadzi, to jest paź kielichów. Z drugiej strony mogą przychodzić teraz inspirujące pomysły, ale właśnie takie z serca, ze swojego wewnętrznego głosu. I jeżeli chcesz to usłyszeć, no to wyłącz mózg, umysł, który być może za mocno tam u ciebie pracuje, albo wyłącz jakieś trudne emocje, bo rycerz kielichów, on też może mówić o tym, żebyś był, była jedyneczką bardziej w swoim sercu, ale rycerz kielichów może też mówić o tym, że wracają do ciebie jakieś takie emocje z przeszłości i w końcu trzeba z nimi zrobić porządek. Hmm? Więc po prostu to przetransformuj. Zajmij się tym. I szósteczka pentakli może odnosić się właśnie do pracy i finansów. Może też mówić o tym, żebyś yy, była w harmonii, jedyneczko, teraz popracowana taką wewnętrzną harmonią, być może też nad energią dawania i brania, bo być może za dużo gdzieś dajecie, albo za mało, bo to może być też ta druga strona, albo nie umiecie prosić o pomoc, albo nie umiecie przyjmować, bo to też może o to tutaj chodzić, więc zwróćcie na to uwagę, ale jakby tutaj jest y, czytanie blisko waszego serca, Czyli tutaj popracować z tym polem serca, z uwalnianiem jakichś emocji na przykład, z lęku, strachu, zamartwiania się. Co jeszcze powinniście wiedzieć, jeżeli chodzi o tą pełnię? No właśnie, gobliny to jest często lęk, strach i wy tworzycie chaos albo cały czas, albo co jakiś czas w swoim życiu lub tylko w jednym filarze, bo zobaczcie, gobliny mówią o tym, że zamiast wybierać miłość i zaufanie i być w tej miłości i tworzyć z tej miłości, to wy wybieracie lęk, obawy, jakiś strach, yy, poczu- obniżone poczucie własnej wartości też tutaj może być. Hmm? Energia niezasługiwania, więc tutaj z tym trzeba no, popracować. Jeżeli nie wiecie jak, to zapraszam do siebie na sesję Theta Healing kwantowe. Właściwie to już bardziej u mnie to są kwantowe. E, można wszystko tutaj. Dotyczące tego, co mówię, można wszystko jakby tam e, zrobić, bo wy tworzycie chaos w swoim życiu. Zobaczcie, tu jest karta chaosu. E, właśnie poprzez te negatywne albo myśli, albo jakieś emocje kotłujące się w Was, albo poprzez właśnie wybieranie tego lęku, obaw i tak dalej, i tak dalej. I to jest czas na uzdrowienie już tego. Zobaczcie, trzecia karta to jest karta uzdrowienia. Więc jeżeli w jakimś filarze lub w ogóle w Waszym życiu Wam nie wychodzi, to musicie wiedzieć, że to Wy tworzycie cały czas to. No właśnie, u Was to jest czas na spojrzenie w siebie i w ogóle akceptację wszystkiego to, tego, co było w Waszym życiu i jest. Tu jest akceptacja. Hmm? I yy, tu jest wgląd w siebie. Zobaczcie, tu, tu patrzycie w siebie. Zróbcie sobie taki wgląd w siebie, bo tu ja mam wrażenie, że troszeczkę odwracacie głowę i mm, tu mamy męską energię. I co ta męska... Dla kobiet może to oznaczać, że wy y, albo za bardzo jesteście w męskiej energii i tak z tej męskiej energii działacie i często wam pewne rzeczy po prostu nie wychodzą, a w związku to już na pewno nie wyjdzie. Albo tu faktycznie coś trzeba poakceptować, jeżeli w ogóle chodzi o mężczyzn, o związki miłosne. Mhm. E, a dla części z Was ta karta może mówić też o jakichś kursach, szkoleniach, bo bardzo tak, bardzo mocno jest tutaj wpisane właśnie energia ucznia. Czy jakieś kursy, szkolenia, warsztaty, coś takiego. Albo pogłębianie swojej wiedzy. Może to być. To może być też dużym kluczem do rozwiązania jakichś waszych sytuacji. Ok, to tyle jeżeli chodzi o jedyneczki, dwójeczki. U Was jest praca z intencją. Coś chcecie osiągnąć w swoim życiu. Jakiś cel, jakaś intencja, coś macie tutaj w głowie. Może być to duże, może być to małe. I jakby tutaj u Was Czekajcie, ja chyba pomieszałam w ogóle karty z tego, co widzę. No oczywiście, że pomieszałam. Mhm. Dobra, okej. Wezmę do dwójki i trójki te same, bo pod dwójkę miała być ta karta, bo widzę, że, że zamieniłam to. Nie wiem dlaczego. A pod trójkę miała być ta, więc dla dwójki i trójki będą te same karty, te dwie. Te dwie, reszta będzie inna. Zobaczymy, jak to pójdzie. Nie chcę teraz zamieniać, bo być może z jakiegoś powodu te karty się tutaj zamieniły. No więc teraz tak, te karty tutaj mówią, że masz usunąć, masz. Źle to powiedziałam. U Ciebie to jest pora na to, żeby zająć się blokadami do osiągnięcia jakiegoś Twojego celu. Więc jeżeli masz w głowie jakiś swój cel, czy to nowa praca, czy to większe zarobki, czy to coś związane z miłością, przeprowadzką lub jakiś inny cel, to w Tobie są jakieś jeszcze blokady do zrealizowania tego. Bo gdyby ich nie było, to już by się to zrealizowało. Hmm? Więc usuń blokady, zajmij się tymi blokadami. Tego może być u niektórych osób więcej. W ogóle to jest karta Skorpiona. Więc jak najbardziej tutaj macie podpowiedź, że ta pełnia jest dla Was tutaj ważna, żebyście zaczęli coś z tym robić. A druga karta mówi o tym, że masz się skupiać w ogóle na pozytywach. No właśnie na tej intencji i szukać pozytywów. Nie patrzeć na te blokady, nie patrzeć na przeszkody. Jeżeli masz jakiś program oczywiście negatywny, to go trzeba usunąć, bo on i tak będzie działał w tle. Hmm? Ale mam tu wrażenie, że faktycznie gdzieś tam na jakichś blokadach, przeszkodach za bardzo się ee, skupiacie, być może nie wierzycie, że coś się tutaj wydarzy pozytywnego i jakby oddalacie się od tego swojego celu. E, połącz się bardziej ze swoją duszą, czyli nie siedź tak mocno w głowie teraz, a bardziej poczuj siebie. Być może sobie po prostu pomedytuj, zrelaksuj się, pobądź ze sobą. Tutaj też jest druga rzecz. To bardziej dotyczy chyba pracy, że mm, jeżeli masz jakieś właśnie cele zawodowe, finansowe, to działaj tutaj z pasją i wtedy to zacznie się jakby tutaj realizować, bo jeżeli działasz tylko dla tego, na przykład, żeby zarobić, żeby awansować, to niestety to nie wyjdzie. Jaka będzie energetyka w okolicach tej pełni dla Ciebie? Jest głupiec, nowa droga, nowe możliwości, coś, co wcześniej było zamknięte, może teraz się otwierać, ale tu ta karta może też mówić o tym, że Wy wpadniecie na jakiś nowy pomysł i będziecie chcieli to realizować. I co jeszcze powinniście wiedzieć, jeżeli chodzi o tą pełnię? Król Pentakli, As Pentakli. Tu mi się najbardziej sprawy zawodowo-finansowe pokazują w tej części, co nie oznacza, że to dla wszystkich będzie to samo. Po prostu w tej części mi się zawodowo-finansowe rzeczy pokazują. Zobaczcie, Wy momentami skupiacie się ogólnie na brakach, na tym, czego nie chcecie w swoim życiu i to Was oddala od celu.
I tu macie, zobacz, coś nowego, zobaczcie, coś nowego, jeżeli chodzi o pracę i finanse. I tu mogą przyjść, bo tu jest as pentakli, są same energie pentaklowe. I no nie widzę tego miłości, pomimo to, że tu jest para, ale ten as pentakli nie do końca mi tutaj pasuje, chociaż dla niektórych może też oznaczać jakąś nową drogę miłosną, ale bardziej widzę tu właśnie, jeżeli chodzi o finanse, e, o pracę. Jedno, drugie też oczywiście może być, aczkolwiek będziecie musieli poczekać, bo w środku jest wisielec, a wisielec symbolizuje te wasze blokady. Być może patrzycie pod zły kątem, właśnie skierujcie swoją uwagę na to, czego nie macie. Hmm? I teraz jest czas spojrzenia, no zmiany swojej perspektywy i wtedy samo się tutaj pewne rzeczy jakby odblokują. I co jeszcze powinniście wiedzieć? Dwójeczki, jakiś chaos robicie w swoim życiu, zwłaszcza jeżeli chodzi o pracę i finanse. Coś Wam tutaj jakby nie wychodzi do końca i macie teraz podjąć decyzję. Mhm, żeby zostawić coś za sobą. Według mnie Złoty Pałac jest pod spodem, to jakby przed Wami, ale jeszcze nie teraz do końca. Karta sztormu chaosu mi się pojawiła, tak jakbyście sami sobie tutaj podkładali kłody w swoim życiu. I zobaczcie, Wy macie się obudzić z jakiegoś tutaj, albo z jakiejś stagnacji, albo z jakiegoś snu i podjąć jakieś ważne decyzje dla siebie. Być może też dotyczące waszego rozwoju, albo ścieżki właśnie zawodowo-finansowej. I jest karta magiczna strumienia i uzdrowienia. Hmm? Jeżeli coś straciliście, jeżeli coś odeszło, to pora to uzdrowić. Hmm? Pora też zapomnieć o jakichś poprzednich porażkach, o tym, co nie wyszło. Pora to po prostu pouzdrawiać i skupić się na nowych rzeczach, na nowych perspektywach. I jeszcze z jednej talii sobie zobaczymy, co tutaj dla dwójeczki. Jest karta spokoju i zaufania. No właśnie, u Was to jest czas i no i przyjdzie ta obfitość. Więc ja najbardziej tu widzę pracę i finanse. Najbardziej. E, albo nowa praca, albo po prostu większe zarobki. Może być nowa praca z większymi zarobkami po prostu, a jeżeli macie działalność, to może być po prostu mega obfitość, ale Wy macie teraz poczuć spokój wewnętrzny i zaufać. I według mnie to już lada moment się może otworzyć w, momentu, w momencie, kiedy Wy skupicie się na pozytywach, na wdzięczności i jeszcze gdzieś tam posuwacie swoje blokady, bo pewne blokady jeszcze są w Was. Ok, to tyle jeżeli chodzi o dwa. Trójeczka. Wypuść coś ze swojego serca. Hmm? To może chodzić o to, że u Ciebie to jest czas zmierzenia się z tym, co pielęgnujesz w swoim sercu, a to nie są rzeczy, które Ci teraz służą. Może chodzić o uzdrowienie ran z dzieciństwa. Może chodzić. Ale może chodzić o to, że Wy macie żal do swojego poprzedniego partnera czy partnerki. Hmm?
Tu może chodzić o jakiś żal, jakiś smutek, poczucie niesprawiedliwości, jakąś zdradę. Wszystko to, co nosicie w swoim sercu i jakby ta karta wskazuje, pora zostawić to za sobą. Za sobą. Być może, może też chodzić o to, że chcecie bardzo być z jakąś osobą i nie umiecie sobie odpuścić. Hmm? Teraz jest czas na odpuszczenie sobie tego. Zostawienie tego za sobą. Dwie następne karty, one też były dla dwójeczki, bo tutaj mi się one pozamieniały w kolejności, więc ja tam dałam te dwie i tutaj Wam też daję te dwie. Eee, wypuść swoje blokady. To najbardziej Wam tutaj pasuje to, do tej karty, tak? Wypuść, popracuj ze swoimi blokadami. Teraz. Dlaczego czegoś nie umiesz wypuścić? Hmm? Dlaczego coś pielęgnujesz bardzo mocno w sobie? Tutaj też mogą być osoby ze świadomością ofiary. Czas się tym zająć. Nie zostawiać jakby tego mm, na później. A druga karta, ta, która była właśnie z dwójki, bo ona była podpi- podpisana pod dwójkę, tylko potem mi się przy składaniu ja zamieniłam je. Niby przez przypadek, ale jak to się mówi, nie ma przypadków. Wy macie tutaj przekaz, żeby pomimo tego, że być może przeżywacie jakąś stratę albo podejmiecie trudne decyzje, to wy macie się skupić na pozytywach. Nieważne, co się dzieje teraz w twoim życiu. Skup się na pozytywach i uwierz, że może być lepiej, bo to jest teraz ważne. Ostatnia karta, którą dla Was wyciągnęłam, a za chwilę dobieram jeszcze więcej, to jest karta magii i alchemii. I właśnie w momencie, kiedy Ty coś wypuścisz ze swojego serca, to Ty przechodzisz tą alchemię, tą transformację i zaczynają się dziać inne rzeczy niż zawsze w Twoim życiu. Hmm? Jeszcze dodać ten pozytyw, skup się na pozytywach, to już w ogóle idziesz śmiało do przodu. Ale to jest praca nad tym. Samo się nie zrobi. A teraz patrzymy sobie, jaka będzie energetyka w okolicach tej pełni dla Ciebie. Szóstka buław. Tu coś może się udać dla Ciebie, bo to jest często bardzo e, mm, energia triumfu, sukcesu. Czasami też harmonijnych relacji z osobami, na których Ci zależy, ale to też jest karta wyjazdowa, więc część z Was po prostu może wyjeżdżać, no bo jakby yy, zbliża się majówka, to by było też normalne. A zobaczymy sobie, co powinnaś wiedzieć, trójeczko. Przejdź swoje wewnętrzne ograniczenia, dokładnie mentalne. Blokady, które sobie założyłaś, to jest ten rycerz, który nam się pojawił. I dla trójeczki. Co trójeczka jeszcze powinna wiedzieć? Skupiasz się na tym, czego nie chcesz. No, drugi raz jest rycerz, dokładnie tak. Zobaczcie, piątka pentakli. To jest skupienie się na biedzie, niedostatku i to nie musi być finansowe. Na tym, czego nie masz, co ci nie wychodzi w życiu. I to jeszcze więcej tego generujesz. Hmm? I czas się z tym uporać.
Być może nawet masz żal o to do siebie, bo są takie karty jakiegoś żalu, smutku, poczucia niesprawiedliwości. No nie są łatwe te energie i one teraz w tym okresie Skorpiona, pełni w Skorpionie, one mogą się nasilać, bo Skorpion tak lubi wyciągać i możesz czuć się przez to gorzej, chociaż sama ta energetyka nie jest zła, bo ona jest dobra. Hmm? A tu mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy mówi typowo to, co powiedziałam wcześniej, przekraczaj te swoje bariery w głowie. Jeżeli wróci ktoś z twojej przeszłości, albo faktycznie ty się, trójeczko, zafiksowałaś na jakiejś osobie, z którą chcesz być, to nie warto, bo to nie jest osoba dla ciebie, a jeżeli ktoś wróci, to wróci z tym samym. Bo czasami rycerz mieczy to też jest wracacz, czyli bardziej dla kobiet ta część jest w przekazie. I patrzymy dalej. Mhm. Tutaj mocno mi się przebijają relacje. Jakaś relacja pokazuje Wam lub pokazywała, bo ta relacja może być już zakończona, w którą stronę macie iść, w którą stronę macie się uzdrawiać. I według mnie tu faktycznie jest coś do uzdrowienia z dzieciństwa. Hmm? I jeżeli jesteś kobietą, to zapraszam Cię na moje majowe warsztaty, bo one są jakby jak najbardziej w tym temacie, ale tylko dla kobiet, bo tam też z żeńską energią pracujemy, ale uzdrawiamy rany z dzieciństwa. Więc na pewno jakaś relacja, i to nie musi być też miłosna, bo pamiętajcie, że różne relacje mamy koło siebie, to są jakieś przyjacielskie, biznesowe i inne. One Wam tylko pokazują, gdzie Wy macie zrobić porządek, bo jest energia sprzątania. Hmm? I tu jest zmierzenie się w ogóle z przeszłością. Duże mierzenie się z przeszłością. Bo tutaj macie jakieś rzeczy, które ciągniecie cały czas z przeszłości i coś Wam tutaj nie wychodzi. To może być w kilku filarach życia albo w jednym. Nie tylko chodzi tutaj o miłość, to, to Wam tak powiem. Nawet może chodzić o sprawy biznesowe, jak najbardziej też. No właśnie, Wy czegoś nie chcecie tutaj wypuścić ze swojego serca. Czegoś lub kogoś. Przywiązani jesteście do jakichś tutaj emocji, trudnych spraw i dźwigacie ten bagaż. Zobaczcie, co wy dźwigacie tutaj na plecach. Być może jeszcze nawet sprawy rodowe dźwigacie dodatkowo. I to trzeba przepracować. Bo to się, jak teraz tego nie zostawicie, a to też jest proces, który może trwać miesiącami, nawet latami bym powiedziała, ale jesteście w krótkim czasie w stanie zrzucić chociaż cokolwiek, coś, co wam ulży. Bo jeżeli wy tego nie zrzucicie, nic z tym nie zrobicie, to to będzie się powiększało. I w pewnym momencie możecie powiedzieć, dosyć, ja już nie mogę, nie jestem w stanie tego nieść. A po co? I jakby tu mi się pokazuje, działaj w tym temacie, jest typowa energia działania w tym temacie. Nie odwracaj się od tego, nie odwracaj od tego swojego wzroku, tylko zajmij się tym. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o trójeczki. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pa pa.